Dzień dobry, witam Was w najnowszym filmie na moim kanale i jest to planowanie bullet journala na luty. Wiem, że czekaliście na kolejny film z serii planowania bullet journala i tak wreszcie wracam z tym i mam nadzieję, że już od teraz będzie to seria regularna. Bez przedłużania zacznijmy już. W tym miesiącu tematem przewodnim mojego bullet journala jest miłość, bo wiadomo, walentynki, więc na początku takim czerwonym brush penem, ozdobną czcionką napisałam February, a pod spodem zrobiłam taki mini kalendarz. Następnie wybrałam parę cienkopisów właśnie w takich kolorach czerwono-różowych i zrobiłam taką drogę z serc, która idzie przez ten napis. Strona tytułowa prezentuje się tak, a my przechodzimy do robienia mood trackera, który ja zrobiłam w postaci takiego słoika z sercami. Każde serce ma swoją liczbę i oczywiście ona prezentuje dzień, w którym będę uzupełniać i kolorować dane serce. Zrobiłam nagłówek różowym brush penem, narysowałam słoik i wypełniłam go sercami. I na dole zrobiłam jeszcze legendę, w której zawarłam, który kolor oznacza jaki mood. Tak prezentuje się mood tracker. Przejdźmy do habit trackera. Na samym początku po obu stronach rysuję różowym flamastrem takie zakładki, a później pomiędzy nimi piszę nagłówek. Czarnym brush penem piszę ozdobną czcionką habit, a pod spodem takim grubym cienkopisem dopisuję tracker. Czas na pola z nawykami. Tym samym różowym flamastrem rysuję prostokąty, do których wpisuję nawyk oraz każdy dzień lutego i tam będę zaznaczać, jeżeli w danym dniu zrobiłam tą rzecz.
Żeby nie było tak pusto, po bokach jeszcze dorysowałam serduszka podobne jak na stronie tytułowej. Tak prezentuje się Habit Tracker i następny jest Sleep Tracker. Ta strona jest prościutka, na początku czarnym brushpenem piszę nagłówek. Rozpisuję cały miesiąc razem z pierwszymi literami dnia tygodnia, żeby też zobaczyć, jak różni się mój sen podczas weekendów, a podczas dni szkolnych. I na każdy dzień rozpisuję godziny i będę tam zaznaczać, od której do której spałam. Tak się prezentuje Sleep Tracker, a następnie mamy Reading Tracker. Ciemnoróżowym flamastrem robię najprostszy nagłówek, jaki może być tak naprawdę. A później rysuję taki wykres, można powiedzieć. Na górze jest ilość stron, a po boku piszę dni miesiąca.
Tak prezentuje się Reading Tracker i przejdźmy do wydatków. To jest zdecydowanie najprostsza strona w całym moim bullet journalu, bo muszę tylko napisać nagłówek, a później będę po prostu uzupełniać z datą, sklepem, rzeczą, jaką kupiłam i ile za nią zapłaciłam. Ale no teraz wystarczy napisać nagłówek. Po wydatkach mamy moją stronę YouTube'ową. Na górze czerwonym cienkopisem piszę wielkimi literami YouTube. Pod spodem mamy miejsce na różne pomysły na filmy. Na samym dole zrobiłam tak zwany subtracker, gdzie monitoruję ilość obserwujących, ilość subskrypcji na moich wszystkich socialach. By the way, zapraszam Was na mojego Instagrama i TikToka. Macie wszystko w opisie. Piszę tam datę każdego poniedziałku i po prostu co poniedziałek uzupełniam o liczbę obserwujących slash subskrypcji, zależy oczywiście od sociali. Socialowa stronka skończona, lecimy do Phone Usage. To jest strona, gdzie monitoruję swoje screen time, czyli to, ile jestem na telefonie. Po napisaniu nagłówka robię podobny wykres jak w Reading Trackerze. Na górze jest liczba godzin, a po boku są dni. I też uwzględniłam tutaj pierwszą literę dnia tygodnia, żeby też widzieć, jak to się zmienia właśnie na przykład podczas weekendów, a podczas dni szkolnych i tak dalej. Żeby nie było tak czarno i ponuro, dodałam troszeczkę koloru. Ta strona jest gotowa i przejdźmy do kolejnej, czyli Gratitude Log. Jest to strona, na której w każdy dzień będę zapisywać trzy rzeczy, za które jestem wdzięczna, które mnie danego dnia uszczęśliwiły i robię to po to, aby znajdywać takie małe rzeczy, zwracać na nie więcej uwagi i czerpać z nich większą radość. I po tej stronie przejdźmy już do strony ostatniej, czyli To-Do List. Tutaj piszę tylko miesiąc i rok czerwonym brushpenem, bo to-do list uzupełniam na bieżąco.
I to koniec, tak prezentuje się cały bullet journal na luty 2022. I to by było na tyle w tym filmie. Jeżeli Wam się spodobał, to nie zapomnijcie o łapeczce w górze i subskrypcji mojego kanału i do zobaczenia w kolejnym filmie już bardzo niedługo, a oczywiście za miesiąc, mam nadzieję, na planowaniu marca bullet journalu.